No i cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj wracamy do tematu brzoskwini, która owocowała w zeszłym roku. Pamiętacie, pokazałem Wam pyszne, wielkie owoce brzoskwini o kolorze żółto-pomarańczowym, o bardzo dobrym aromacie, czego nie da się niestety Wam przekazać, ale musicie mi wierzyć na słowo. I bardzo słodkie i soczyste. Zdecydowanie lepsze od tych, które kupujemy w sklepach. W sklepach nie da się tak dobrych owoców kupić, jak znalazłem w zeszłym roku na tym drzewku. Co to za drzewko? Najprawdopodobniej jest to podkładka, bo kupiłem kiedyś brzoskwinię szczepioną, ale niestety uschła i coś chyba z ziemi odbiło właśnie gdzieś tam z dolnych partii pod szczepieniem i właśnie takie drzewko oto z tego powstało. No tak się sfarciło, że bardzo dobrze ten owoc wyszedł, bardzo dobra genetyka. Nie wiadomo, co to tak dokładnie za odmiana. Ktoś tam gdzieś kiedyś wspominał o jakiejś odmianie, jaka to może być, jakie odmiany się na podkładki stosuje. No ale smakowo po prostu miód w gębie. No i żeby w tym roku było tak samo, trzeba zrobić zabieg. Zabieg polegający na przerwaniu owoców, bo popatrzcie, jak jest ich dużo. Gdybym je zostawił, to z tego by nic nie było. Owoce będą wtedy małe jak ping-pongi, albo tylko nieco większe i prawdopodobnie nie będą tak słodkie, aromatyczne, jak były w zeszłym roku. To już jest ostatni dzwonek do przerwania owoców, nawet troszkę za późno, bo drzewko się już wysiliło, no ale z braku czasu nie zaglądałem tutaj, no i popatrzcie, one są już dość spore. Także idę po wiaderko i zaczynam przerywanie. Ile tych owoców zostawić, jak myślicie, na takie drzewko? Ja myślę, że około 30 do 40 owoców, tak żeby na jednej gałązce maksymalnie dwa owoce się znalazły, a teraz jest ich nawet i kilkadziesiąt, więc tego dużo, dużo trzeba oberwać. Zasuwam po wiadro i działam. No i teraz, żeby nie uszkodzić drzewka, przy obrywaniu owoców trzeba przytrzymać tutaj u nasady i odrywać owocki, ponieważ w przeciwnym razie takie młode drzewko z tak dobrze usadowionymi owocami no może zostać uszkodzone poprzez to, że w momencie odrywania owocu pociągniecie go razem z korą i uszkodzicie gałązki, co by było niefajne na dłuższą metę. Dobrze przy przerywaniu owoców zostawiać owoce bliżej wewnętrznej części gałązki, bo ona lepiej sobie poradzi z ich ciężarem, a końcówki zostawić właśnie wolne. Tak żeby na samym końcu nie wisiały owoce, tylko gdzieś tam w połowie gałązki, bliżej środkowej części. Ta brzoskwinia będzie musiała jesienią zostać przycięta mocno, ponieważ brzoskwinie dobrze owocują na nowych, świeżych gałązkach i zawsze tam są kwiaty, więc aby to pobudzić, trzeba będzie ją mocno po owocowaniu już po zrzuceniu liści przyciąć.
No i tak właśnie wygląda ta jedna gałązka po oberwaniu owoców. Zostawiłem ich tutaj około 7. Przy obrywaniu zwracam uwagę też na wielkość owoców, żeby oberwać te najmniejsze, a te, które już się wydają najbardziej dorodne, zostały. Mniej więcej stosunek tego, co zostało, czyli 7 sztuk na tej gałązce w stosunku do tego, co oberwałem, wygląda tak. Tyle poszło, a tyle zostało, czyli 7 na tą gałąź. I tak właśnie trzeba postąpić z całym drzewkiem. Myślę, że około 40-50 brzoskwiń tu zostanie, a będzie ich w tej chwili może około 1000 albo i więcej. O, zobaczcie, to jest to, o czym wcześniej mówiłem. Źle mi się uchwyciło i właśnie zerwało się wraz z korą. Trzeba dobrze uchwycać brzoskwinie, w odpowiednim kierunku je ciągnąć, w przeciwnym do tego, z którego wyrastają. No i gotowe. Zostawiłem, myślę, że i tak dość dużo tych brzoskwiń. Będzie ich tutaj grubo powyżej 50, ale bardzo dużo jest ich zdjętych. Zobaczcie, ile tego się narwałem. Jest to taka donica kwadratowa, wagowo około 3 kg. Myślę, że około 1000 owoców jak nic. W tym roku drzewko i tak jest w bardzo ładnym stanie, bo nie pryskane, nie ma choroby liści, która bywała w zeszłych latach. Być może gdzieś sąsiad któryś miał jakieś krzewy takie iglaste, bo na tych krzewach iglastych się inkubują zarodniki grzybka, który to atakuje i potem przechodzą właśnie na grusze, brzoskwinie i różne takie drzewka. Albo jakiś kierunek wiatru był inny i nie dotarły one tej wiosny i dzięki temu drzewko ma czyste zielone liście, zdrowe, nie ma żadnych problemów. W związku z tym, że brzoskwinki są zdrowe, to ja również ich nie wyniosę na kompost, tylko rozsypię je bezpośrednio pod drzewem, po to, aby przez lato przegniły i wróciły biologicznie z powrotem do systemu korzeniowego. O, tak to będzie i one sobie teraz tu zgniją i dzięki temu drzewo w przyszłym roku się będzie miało czym odżywiać, czyli tym, co wyprodukowało tak naprawdę. Tak to wygląda. Drzewo tutaj widać, że ma taki suchy badyl. To właśnie prawdopodobnie była ta część szczepiona. I tutaj jest podobna sytuacja. Zobaczcie, jest też kolejna brzoskwinia. Też jest część szczepiona, która uschła. Chyba była jakaś ostra zima tuż po posadzeniu tych drzewek. I ona również ma trochę owoców. Zaraz je obiorę, zobaczymy, co z tego będzie, bo nie pamiętam, czy ta brzoskwinia w zeszłym roku owocowała, czy nie. Tutaj jedna mi zupełnie już uschła do wycięcia. No i tu też takie dzikie brzoskwinie z pestek, ale te nie chce mi się tego już obierać. One nie mają dobrych owoców, będą do usunięcia. Myślę, że będę musiał to zastąpić w przyszłości czymś innym. Popatrzcie, ile tego jest. Kolejna sprawa to właśnie konieczność obierania owoców, aby się nie łamały gałęzie, bo przy takich ilościach gałęzie po prostu mogą się łamać.
O, komu by się to chciało obierać, powiedzcie. No a jak Was ciekawi, jak te owoce będą wyglądały, to zapraszam Was już za 2 miesiące od momentu publikacji tego odcinka. Tak mniej więcej za 2 miesiące te owoce powinny dojrzewać, bo są dość wczesne. One już były u mnie na kanale, także też możecie sobie gdzieś tam u mnie wyszukać. Natomiast no, teraz konkretnie w tym roku będą, też Wam pokażę. Subskrybujcie kanał, dzwoneczek oczywiście, żeby było przypomnienie, bo i tak przegapicie bez dzwoneczka. Zbijamy piątkę łapką w górę i żegnamy się. A na koniec Wam jeszcze pokażę, jak drzewo pięknie kwitło. Tu nie tylko owoce chodzi, ale kwiaty. Jak drzewo pięknie kwitło wiosną, bo naprawdę było na co popatrzeć i specjalnie dla Was to nagrałem. Także żegnam się już z Wami. Zobaczcie, jakie piękne kwiaty były wiosną.